Sędzia Jarosz w pewnym momencie doszedł do tego, że jemu się wydawało, że on jest najlepszym sędzią, pępkiem świata i on tak naprawdę wszystko może i tutaj ta pycha i to ego jego w tym momencie zgubiło. I ja powiem szczerze, że w moim przypadku, jak obserwowałem i kilkakrotnie wiadomo, że sędzia Jarosz był na Gromdzie, ze względu na to, że kolega Mateusz mnie o to poprosił, żeby go po prostu wziąć. Ja wiem, jakie były opinie i co mówił później, jaki on jest nie najlepszy i czego on najlepiej nie robi. No ale wiesz, no jak ja zobaczyłem to, co się dzieje i sędzia Jarosz tak naprawdę chciał być ważniejszy od wszystkich w tej całej federacji, no to powiedziałem po prostu nie to, że go wyrzuciłem, po prostu zrezygnowałem z jego usług, żeby tak było ładniej. Zrezygnowałem z jego usług. Widzieliśmy, że później co się stało, KSW też z niego zrezygnowało i myślę, że wiesz, no to są tak naprawdę dzisiaj KSW, Gromda, Fame czy Prime, no to są, wiesz, największe wydarzenia w Polsce, które tak naprawdę są pod ostrym nadzorem kibiców i wszystkich i po prostu no tym bardziej tutaj sędzia nie może odgrywać głównej roli, a po prostu sędziemu Jaroszowi się to po prostu trochę pomyliło i on chciał odgrywać główną rolę. On już nie chciał być sędzią, ale chciał być zarazem, tak jak mówię, sędzią, a zarazem celebrytą i to go po prostu zgubiło.